Lewy prosty. Dzienny telegraficzny skrót informacji ze świata sportów walki. Siemanko, jak to ostatnimi czasy bywa, bardzo późno przychodzi czas dopiero na nagranie programu Lewy Prosty. Mieliśmy dwudziestego dziewiątego czerwca środę, a więc czas na skrót informacji ze świata sportu walki. Już ósmego lipca na Babilon M M A trzydzieści zobaczymy zaległe starcie, które miało odbyć się dziesiątego czerwca w Radomiu. Na gali w Międzyzdrojach zawalczą Tymoteusz Łopaczyk i Cleverson Sampaio. Już drugiego września w Pionkach dojdzie do dziesiątej jubileuszowej gali Gromda. Podczas wydarzenia zawalczy niepokonany na gołe pięści Mateusz Don Diego Kubiszyn. Dziś Federacja K S W przedstawiła nowe starcie na karcie walk K S W siedemdziesiąt dwa w Kielcach. Walka w wadze lekkiej pomiędzy Hubertem Szymajdą a Luksemburczykiem Janem Liasse. Już dwudziestego trzeciego lipca w Norwegii Szymon Szynkiewicz, znany z gal w Wotore, zawalczy na gołe pięści z Erikiem Olsenem na gali Bare Knuckle Boxing dwadzieścia siedem. Mateusz Gamrot nikomu walki nie odmawia i właśnie zgodził się na pojedynek, który zaproponował sam Dana White. Polak napisał na Twitterze, że będzie gotowy na Beneil Dariusha pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To wszystkie informacje na dzisiaj w programie Lewy Prosty. Zapraszam również na, nas, na nasz kanał <laughs> do obejrzenia wywiadu z Tomkiem Zadymą Gromadzkim. Mam nadzieję, że Wam się spodoba szczera rozmowa Tomka, czyli zawodnika Gromdy, jednego z najlepszych bijoków w Polsce. Pozdrawiam.